Witaj, jestem Ces i stworzyłem tę medytację prowadzoną, aby zaprosić Cię do magicznej podróży, w trakcie której popracujemy z energią niesamowicie mocnego i transformacyjnego zaćmienia Słońca w znaku Wagi i towarzyszącego mu nowiu Księżyca w znaku Wagi. Medytacja potrwa około 18-20 minut. Upewnij się więc, że masz wystarczająco czasu i spokoju, by ją przeprowadzić. Jeżeli tak, przyjmij proszę wygodną dla siebie pozycję i oddychaj spokojnie. Nie zmieniaj tempa oddechu. Ono dostosuje się samo. Z każdym swoim wdechem poczuj, jak wypełnia cię światło, energia miłości i radości. Z każdym wydechem poczuj, jak opuszczają cię zmartwienia, troski, blokady i lęki. Wyobraź sobie teraz swoje ciało i wyobraź sobie, jak przepływa przez nie światło energii wszechświata. Czyste, białe światło, które stopniowo otwiera i harmonizuje twoje czakry od korony głowy aż do podstawy kręgosłupa. Poczuj potężną moc tego światła, a następnie zobacz, jak każda czakra emanuje pięknym kolorem i wibruje w zgodzie ze wszechświatem. I kiedy będziesz już w stanie równowagi i wyciszenia, wyobraź sobie, jak ogarnia cię cisza, spokój i ciemność. Z ciemności nagle gdzieś wyłonią się delikatnie oświetlone schody. Będą prowadziły w dół. Kiedy staniesz na ich szczycie i spojrzysz w dół, bez lęku rozpoczniesz swoją podróż. Zacznij schodzić w dół. Po drodze zobaczysz 4 kamienie z symbolem wagi, z symbolem barana, z symbolem księżyca oraz z symbolem słońca. Zbierz te kamienie. Schodząc w dół, bądź uważna, uważny, tak aby nie przegapić żadnego z kamieni.
Kiedy już będziesz u podnóża schodów, zobaczysz, jak wyrasta przed tobą przepiękny, zielony labirynt. Nie boisz się go. Trzymając zebrane po drodze cztery kryształy z symbolem wagi, barana, księżyca oraz słońca, z odwagą wchodzisz do labiryntu. Idziesz spokojnie. Wybierasz intuicyjnie swoją ścieżkę. Możesz czasami mieć wrażenie, że jesteś nieco zagubiona, zagubiony, ale i tak ze spokojem podążasz dalej. Spacer wydaje ci się coraz dłuższy, labirynt coraz wyższy, ściany coraz bliżej ciebie. Ale to tylko złudzenie. Tak naprawdę wszystko nadal jest dokładnie tak samo, jak było na początku drogi. Po chwili dochodzisz do centrum labiryntu. W centrum, na samym środku, zobaczysz przepiękną kryształową kulę, a na niej symbol wagi, symbol barana, symbol księżyca oraz słońca.
Umieść kamienie dokładnie w miejscu pasujących do nich symboli. Szklana kula rozświetli się i zobaczysz, jak wypływa z niej przepiękny szmaragdowy łuk. W tym samym momencie w twojej prawej dłoni pojawia się strzała z labradorytowym grotem. Pomyśl teraz o swoich relacjach. Zacznij od relacji z otoczeniem, z rodziną, z przyjaciółmi oraz z tymi, którzy są najbliżej. Na końcu pomyśl o relacji, jaką masz sama, sam ze sobą. Kiedy skupisz się na tej ostatniej relacji, rozejrzyj się, wybierz jedno z wyjść z labiryntu, napnij strzałę i uwolnij ją w tym kierunku. Labradorytowa strzała popłynie gładko przez przestrzeń labiryntu i wpadnie w wybrane przez ciebie wyjście. Rozbłyśnie tam milionem gwiazd i stworzy idealną drogę do wyjścia z miejsca, w którym aktualnie jesteś. Idź w tą stronę. Kiedy wejdziesz w tą drogę, kiedy otoczą cię mgławice galaktyki, planety, słońca, gwiazdy, kiedy poczujesz się częścią wszechświata, zaczniesz widzieć wszystko to, co dobre i to, co złe, to, co harmonijne i co nieharmonijne w twoich relacjach z otoczeniem, z bliskimi, z rodziną, z przyjaciółmi, a na samym końcu z samą sobą. Idź tą drogą spokojnie. Obserwuj, przeżywaj, wchłaniaj. Staraj się zrozumieć, zobaczyć.
Tak, by finalnie, kiedy dojdziesz do relacji z samym sobą, wiedzieć już, jaki jest kierunek twojej podróży przez następne pół roku. I kiedy dojdziesz do tej relacji z samym sobą, usłyszysz mój głos, liczący od 9 do 1. A kiedy usłyszysz 1, wróć do nas, otwórz oczy i uśmiechnij się. A tymczasem zapraszam Cię na podróż przez kosmiczne energie Twoich wszystkich relacji.
9. Otwierasz się na teraźniejszość, zachowując to magiczne doświadczenie w swoim sercu.
8. Czujesz, jak energia zaćmienia Słońca bardzo wyraziście pokazała Ci wszystkie blokady i lęki. 7. Czujesz, jak energia nowiu Księżyca ustabilizowała Cię i pokazała nowe początki. 6. Masz teraz wgląd w to, co jest możliwe i co możesz od razu. 5. Energia podróży nadal towarzyszy Ci, ale zaczynasz wracać do tu i teraz. 4. Jesteś w pełni obecności i gotowości do dalszego odkrywania. 3. Wracasz do tu i teraz, a Twoje ciało i dusza są odnowione i odrodzone. 2. Otwórz oczy. Czujesz wdzięczność za to, co było doświadczeniem tej medytacji. 1. Witaj, jesteś w tu i teraz, w rzeczywistości, w mocy i w potężnej inspiracji do dalszego działania. Dziękuję Ci bardzo. Witaj po tej astralnej podróży. Wiem, że odbyła się ona bezpiecznie, a Ty masz teraz pełnię energii do działania i realizacji swoich marzeń. Jeżeli lubisz tego typu narzędzia rozwoju duchowego, koniecznie odwiedź nasz sklep 2reality.pl. Znajdziesz tam wiele podobnych narzędzi, dzięki którym możesz wznieść swój samorozwój na kolejne levele. Do usłyszenia i zobaczenia w kolejnych medytacjach oraz przestrzeni naszych social mediów 2 Reality. Na Instagramie 2.reality. Dziękuję za dziś. Wiedz, że możesz wracać do tej medytacji w dowolnym momencie, kiedy tylko będziesz potrzebować twórczego, kreatywnego, oczyszczającego zastrzyku energii.